Siemanko, a więc ostatnio obiecałam Wam, że powiem, co zrobię z warzywami z rosołu oraz mięsem. No i oczywiście zrobię z tego sałatkę warzywną, ale nietypową, ponieważ nie zamoczę jej w majonezie. Skroiłam sobie wcześniej warzywa wszystkie, które były w rosole i dodatkowo mięso i oczywiście jajko. No i teraz cały myk na tym, cały sęk myk polega na tym, że zrobimy tą sałatkę w sosie vinaigrette, oczywiście własnej roboty. I żeby zrobić taki sos vinaigrette, potrzebuję na pewno kubek, oliwę, półtorej szklanki. Wszystko będziecie mieli oczywiście napisane wcześniej. Okazało się, że oliwa mi się skończyła, musiałam pobiec szybko do Żabki, dlatego będę miała w takim pakiecie dwóch, yy, dwóch małych butelek, bo niestety w Żabce nie mają dużych, przynajmniej w tej w pobliżu. Więc mamy tutaj jedną szklankę. No i jeszcze pół i wydaje mi się, że to chyba będzie cała ta butelka. Nie. Więc otwieramy drugą. Lub mam lepszy pomysł, zużyję to, co mam tutaj. Ja bardzo lubię ten sos vinaigrette, ogólnie gustuję w kwaśnych smakach. Notabene tego sosu wyjdzie bardzo dużo, więc w kolejnym odcinku powiem Wam, w jaki sposób wykorzystuję resztę sosu. Dlatego, że ja bardzo nie lubię, jak coś się marnuje. Zdarza mi się owszem wyrzucić jakieś jedzenie, ale jeżeli mam możliwość i czas przede wszystkim, to staram się gotować jak najwięcej, żeby po prostu mieć jak na, najwięcej dni. Do tego potrzebujemy pietruszkę i koperek, natkę, cały pęk. Oczywiście drobno możemy sobie to posiekać, żeby nam się później ładniej zmiksowało. Gumki nie chcemy. Nie założyłam jej. Ok. No i korzenie oczywiście odstawiamy. Pamiętajcie, żeby też sobie posprzątać. Ja ogólnie lubię gotować i nie zawsze lubię sprzątać. Czosnek. No i jeszcze do tego, oj, moment. Już mamy sobie czosnek. Pomarańcza. Fajnie by było, gdyby to były słodkie i soczyste pomarańcze, bo smak po prostu jest rewelacyjny, więc nie wiem, jak tam u Was, możecie się pochwalić, czy lubicie kwaśne smaki, czy nie. Czyli mamy pomarańcze. Jest soczysta, ale czy słodka, nie wiem. Sprawdzimy później. Oj, jak na złość oczywiście nie chce mi się wszystko ładnie obrać. Pięknie. Łyżkę musztardy. O, nie ma musztardy, więc będę musiała ją jakoś tutaj... To jest widelec. Łyżkę sobie tu przygotowałam, ale zaraz zobaczę, czy mam w lodówce jeszcze dodatkową musztardę. Hmm.
No nie mam, więc wrzucę to, co mam i najwyżej sobie później ten sos doprawię, bo byłoby bez sensu, gdybym teraz wyłączała filmik i biegła specjalnie po musztardę. Więc po prostu sobie ją doprawię za chwilę. Tak to jest. Nikt nie je musztardy, ale jak się musztarda jest potrzebna, to się okazuje, że jej nie ma. I ocet winny. Nie wiem, czy jest winny, czy nie, ale potrzebujemy hmm, powiedzmy, że mniej niż połowa. To zależy oczywiście od smaków, jakie lubicie. Bardzo często pięćdziesiątka kieliszek pomaga, więc to ma być dla Was smak. Ja lubię kwaśne, więc po prostu wlewam sobie tego więcej. No i co? No i trzeba to zmiksować. Czosnek jest. Proszę bardzo. Piękny zielony. No, super, zobaczcie. Nie wiem, czy widać, nie chcę, żeby się wylał. I teraz ogólnie, ponieważ zbliżają się święta, to ja myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli nie chcemy jeść sałatki z majonezem, bo wiadomo, że sałatka warzywna jest królową, królo, królową stołu, czy coś tam się mówi. Ja sobie tą sałatkę zalewam przynajmniej połową tego sosu. Oczywiście to zależy, ile mamy tych warzyw, bo ja akurat e, wrzucam bardzo dużo warzyw. Tu akurat miałam też pierś z indyka, bo gotowałam bulion na piersi. E, jeżeli czujemy, że jest za mało, bo chcemy bardziej, bardziej, no to dolewamy. No i sami sobie tutaj oczywiście będziecie dawkować tą przyjemność. Także sałatka może nie wygląda. Oczywiście zawsze wybrudzę. Proszę bardzo. Voila! I mamy sobie jedzonko na kilka dni, na śniadanie, na przekąskę, na cokolwiek chcecie. Więc jeżeli czasami gotujecie bulion, na przykład tylko po to, żeby zrobić na jego bazie, nie wiem, tak jak ostatnio robiliśmy zupę grzybową i nie wiecie, co zrobić z warzywami, to proszę, szybkie i łatwe rozwiązanie. Jedzenia starcza przynajmniej na dwa dni, chyba że jecie całą rodziną, nie wiem ile jecie, ile was jest. Także smacznego i następnym razem powiem Wam, jak nie zmarnować sosu vinaigrette.